Tłumy kibiców, dużo dymu i jazdy bokiem na specjalnym torze przeszkód. Red Bull Car Park Drift jest międzynarodową serią, która dostarcza motoryzacyjnych emocji już od 14 lat. W długi sierpniowy weekend zawody wreszcie zagościły w Polsce, w Katowicach. Uczestnicy przez 2 dni prezentowali swoje driftingowe umiejętności na specjalnie ułożonym torze przeszkód. Wszystkie przejazdy odbywały się pojedynczo, a o wyniku decydowali sędziowie.
Jest to formuła promująca sport, jakim jest drifting, która przyszła tu z Środkowego Wschodu. No i jak widać, cieszy się popularnością. Zawodnicy mają do przejechania trasę, na której są przeszkody i te przeszkody muszą jakby zaliczać, tak jak w grze komputerowej. My będziemy oceniać jakby precyzję tej jazdy, to czy właśnie są zaliczone te poszczególne segmenty, no i ogólnie jak zawodnik kontroluje samochód.
Na pewno są super fajne przeszkody, które są bardzo ciasno, blisko, więc te samochody dotykają, te separatory latają, beczki się przesuwają, więc to robi na pewno robotę.
Zawsze marzyłam, żeby zobaczyć takie fajne samochody na żywo.
Kibice dopisali, jak zawsze w Katowicach, najlepsze imprezy na Śląsku.
Ten dym, który się wydobywa i ten huk.
Nissan Silvia S15, 1000 koni, 1000 N na dzień dzisiejszy tutaj przygotowany na tą imprezę, pełna specyfikacja driftingowa.
Są to samochody do driftu tylnonapędowe, aczkolwiek ta formuła pozwala amatorom tu jeździć, więc niektóre auta może mają 200 koni, ale mamy też auta, co mają pod 1000 koni, więc profesjonalne samochody do tego sportu, dlatego ta formuła pozwala się zmierzyć amatorom i profesjonalistom.
Więcek, Przygoński, no to fajnie zobaczyć na żywo.
Jest fajna promocja driftu, widać, że mamy na pewno kilka tysięcy kibiców, więc to pokazuje, że driftem się mnóstwo ludzi interesuje.
W zawodach zwyciężył Piotr Więcek, driftingowy mistrz Europy. Drugie miejsce zajął Paweł Grosz, a trzeci był Kuba Przygoński.
Te zawody były świetną okazją dlatego, żeby mogły się spotkać zespoły, które dopiero zaczynają z tą dyscypliną, jak i ci, którzy już mają duże doświadczenie. Zderzyć ich ze sobą na takim torze była świetna okazja, gdyż jakby moce aut nie były tak znaczące, bardziej liczyły się umiejętności. Aczkolwiek na tej trasie naprawdę trzeba było być mocno skupionym, żeby nie popełnić nigdzie żadnego błędu, bo przeszkody były naprawdę wymagające.